Szanowni Państwo, nazywam się Michał Janik. Startuję w najbliższych wyborach do Sejmu z list Konfederacji w okręgu dwudziestym podwarszawskim z miejsca trzynastego. Chciałbym szczególnie zachęcić do głosowania na osoby z naszego powiatu, to głównie do nich jest skierowany ten materiał. Mianowicie z drugiego miejsca startuje z tej samej listy Rafał Pazio, dyrektor Samorządowej Instytucji Kultury w Ossowie, mieszkający w Duczkach. Oprócz tego startuje Michał Nieznański, który reprezentuje Ruch Narodowy i startuje, pochodzi z Marek. Oprócz tego z, startuje również pan Rafał Baj-, Bajkowski z Marek. Zachęcam do głosowania na nasz komitet. Jak w poprzednich wyborach będę pewnie dzielił się jakimiś przemyśleniami właśnie na wideoblogu. W następnym wystąpieniu chciałbym pogadać o tym właściwie, dlaczego startuję z Konfederacji. Jak Państwo zapewne pamiętają, mój poprzedni komitet to była Kukiz piętnaście, Porozumienie Samorządowe. No, to o tym właśnie chciałbym powiedzieć. Natomiast póki co dziękuję za uwagę i do usłyszenia.